Dzień dobry widzowie, dzisiaj witamy was w kolejnym odcinku z P C D. Teraz ze mną jest oczywiście Kenif sześć siedem, no siedem.
Siema.
No i dzisiaj ogólnie będziemy sprawdzać. Tak jak u Hogatego można było już zobaczyć, że sprawdzał, że jeździł yy, jeden z Darłowa, a drugi ze Sławna dostarczał paczki. Tak my zrobimy, że ja będę jechał maluchem, ale z kartą, jakby z prawem jazdy, z prawą je-, z prawem jazdy, a yy, Kasper będzie jeździł swoim autem, ale już bez.
<laughs> Jaką kartę? Leonem jest o sto dziesięć na godzinę szybszy, ale nie mam prawa jazdy.
No.
Prawo jazdy.
I on będzie startował ze Sławna, ja będę startował z oczywiście Darłowa i będziemy startowali z salonów samochodowych.
A i czekaj, ja napiszę, ile mam pieniędzy. E, też napisz.
Yy, no poczekaj, ja mogę sobie... Ja mam trzydzieści trzy tysiące.
Mam tyle pieniędzy.
trzy, trzy, zero. I dostarczamy pięć paczek. Dostarczamy pięć paczek.
No to ja już się tepam. Może na sławno.
Dobra. Powiedz, kiedy będziesz gotowy.
Dobra, zaraz.
I przypomnę, że to nie jest na czas, chociaż można potem podliczyć pod koniec, tylko ile kto pieniędzy zarobi. Ale czas też sprawdzę. Będziecie mieli czas pod koniec filmu.
E, Jestem gotowy.
No dobra, trzy, dwa, jeden. Dobra, jedziemy. Maluszek wolno rusza, widzę, coś dzisiaj nie chce. Ogólnie to coś trochę jest nie fair, bo ja nie umiem jeździć. On tak trochę lepiej. No ale dobra. Co to tam na szczęście nie jest R P to.
On ma w sumie chyba dalej paczki, czy bliżej? Masz dalej paczki, czy bliżej?
Nie wiem. Chyba bliżej.
No dobra, no bo ja już jestem. Biorę pierwszą paczkę. Kurde, Krupy dziewięć, dobra, ale jedziemy. Ej, to blisko dosyć. Gdzie Krupy? Bo Krupy są na D W dwieście pięć, no. Ty, to ja mam bardzo blisko pierwszą paczkę. Zobaczmy, ile zarobię sobie. Bo to też trochę też nie jest nie fair, bo dostajemy różne, różną kwotę pieniężną za te paczki, ale yy, no. Ale ona jest do siebie jakoś tam zbliżona, jeżeli bym nie miał prawo jazdy, więc jak... No. Gdzie jesteś?
Sławie.
Jakby yy, ten. Yy, czy już masz paczkę, czy już nie masz?
E, mam.
Dobra, a gdzie masz? Gdzie musisz jechać?
Pątnowo, Pątnowo jeden.
O. No to też masz trochę blisko. Znaczy dosyć. O kurde! To jest, zapomniałem, że to jest maluch. Wjeżdżam przez D W dwieście pięć.
No to
Jest. Chyba jest. Dobra. Jestem w... Zaraz wjeżdżam do Krup. Przy okazji sobie zarobimy na tym odcinku.
ma, więcej zarobisz.
No, ja więcej zarobię, ale ty też coś zarobisz. No ale wiesz, można teraz przy okazji sprawdzić, czy opłaca się mieć jednak to prawo jazdy, czy się nie da. Znaczy, wiadomo, że się opłaca, ale czy aż tak?
Znaczy, ja najpierw muszę zarobić, bo tylko mnie stać na e, teoretyczny.
No.
No jakbym zrobił teoretyczny, to bym miał czterdzieści dziewięć złotych.
<laughs> Ale by się teraz tak chciało zrobić jakiś filmik z wyzerowania konta i zaczynania od nowa.
Wyzerowane.
No. Jakby, no, że reset data.
I jak coś, to nie ma tepania. Trzeba się normalnie wracać. O kurde, dwa tysiące pięćset dostałem.
Eee, dlaczego?
Dobra.
Dobra, paka sześćdziesiąt. Ty, bo tu zero punktowo.
No bo weź, no bo to trzeba ten, realnie. Oczywiście, to trzeba normalnie wracać.
Co realnie? No nie ma policji, nie, nie ma fotoradarów, to w lesie sto osiemdziesiąt.
No tak.
Mm.
Chodzi mi o to, że nie ma tepania się.
Aha.
Trzeba normalnie wrócić.
No.
Jezu, jak ja, ja się po prostu popłaczę, jak będę miał paczkę sławnie.
<laughs> A ja darmowo.
No. No bo teraz to tak na easy, to, to tak łatwo miałem.
A, dobra, nie muszę wysiadać. Ty, kurde, ale słabo. dziewięćset złotych.
No dobra, no to możemy ogólnie, będziemy liczyć pieniądze, damy wam pieniądze w prawym dolnym rogu i czas. Damy wam czas. Znaczy no, czas. Czas to będzie tyle, ile trwał odcinek będzie to na odcinku. Jak Kacper skończysz, dostarczasz paczki, to powiesz.
Dobra, ja właśnie cisnę. Ty, bo, bo tu rondo w grzybie. Hmm.
Ej, no właśnie, ej, no właśnie, przecież ja mam też lepszą trasę, jakby y, łatwiejszą. Ty masz tam trudniejsze te trasy. Znaczy więcej rond.
Znaczy, no, no, znaczy, rondo jest jedno.
No tak, jakby więcej zakrętów chyba.
No tak, ale ty masz, ale to ty masz fotoradary. Znaczy, no.
No. Dobra, błagam, żeby teraz były, nie wiem, kurde. Yy, żebym z Darłowa musiał dostarczyć paczkę do Darłowa.
Tak się nie da. Maksymalnie do... Czekaj, ja, na... ja miałem naj, naj, najbliżej z Darłowa do chyba Słowina.
No to ja miałem teraz do Krup. Teraz mi się tak zda- teraz mi się tak zdarzyło, jak dostarczałem i zbierałem na autobus pierwszy, to nigdy mi się tak nie zdarzyło, żebym tak krótko miał.
No to chyba E. Pecha. Miałeś.
Sęczkowo. Co jest?
No masz blisko nawet.
No. Znaczy dalej niż Krupy. Jak tam, jak tam ci idzie?
Spoko, jestem w centrum Sławna, jadę ponad sto na godzinę. O kurde.
Ja maluchem tyle osiągam. A jak się rozpędzę dobrze. Ogólnie to fajnie by...
Auto mi ucieka. Dobra.
Fajnie by było, jakby dodali ten... Yy, jak to się nazywa? Jakby dodali tuning.
Dobra, Malecho. Dobra, Malechowo to zajadę do Ulenberga.
No dobra. Ja już jestem... Czekaj. Ja chyba już jestem... Przed chwilą przejechałem przez Różko. Zaraz będę yy, w Domasłowicach.
Trochę słaby, sła, słabo dostałem, bo mam do pokonania dwa fotoradary. Albo i nawet też policję, jak będzie jechać, albo będzie stać w Karwicach.
Hmm. Ja będę miał chyba jeden fotoradar.
O kurde.
Ja będę miał jeden fotoradar. Yy, no i możliwe, że jedną policję, jeżeli będzie stała w lesie. A wtedy będę naprawdę na minusie.
No. O Jezu, tam przekroczysz trzydzieści na godzinę, a co ja?
No, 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 ty.
O kurde.
No właśnie jadę, przed chwilą jechałem ile?
No.
sto dwadzieścia pięć chyba.
Właśnie dostałem mandat sto złotych.
<laughs> Jak coś, to mandatów nie liczymy. Na minusie. Nie liczymy.
Dobra, Bobrowiczki sto pięćdziesiąt, zakręt sześćdziesiąt. A! O kurde! Ale ma, ale źle.
Co?
Ja jechałem pod prąd i akurat bot mi wyjechał i nagle się pojawił i takie zderzenie miałem, że chyba z pięćdziesiąt metrów mnie wywaliło.
Jezu. Jezu. Przed domem, w którym mam dostarczyć, akurat mi się pociąg pojawił. I teraz będę czekał.
O, lecimy.
Masz... Jestem teraz w plecy trochę.
Czemu?
No bo czekam na, aż pociąg przejedzie. Idealnie wtedy, kiedy przyjechałem, jeszcze chyba towarowy. Idealnie wtedy, kiedy <laughs> przyjechałem, to pociąg się pojawił.
Cisnę, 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 sto czterdzieści w Bobrowicach.
No towarowy, ile on ma naczep?
dwadzieścia cztery. Chyba.
Mm. Nie wiem, ja nie widziałem. W sumie można...
sto osiemdziesiąt. Uf, nie ma policji w Karwicach. O kurde, na dwóch kołach jadę, co jest?
<laughs>
Dobra, dwieście, Malechówko.
Ty, browar dostarczyłem do sklepu spożywczego.
Ma-, Malechówko siedemdziesiąt, a ja dwieście dziesięć.
Y, kiosk spożywczo-przemysłowy. Dostałem trzy tysiące!
Ja nie mogę.
Co jest? Opłaca mi się teraz bardziej jeździć. Niż, nie wiem, tirami chyba.
A, stój, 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 stój. dziewięćset złotych, no.
<laughs> Trochę słabo. Czyli teraz już na pewno wiemy, że na pewno się opłaca bardziej prawo jazdy mieć, ale z czasem jeszcze możemy zobaczyć czas.
Teraz chyba jedenaście minut nagrywamy, czy nie?
No, dwa na, y, trzynaście teraz wybija minuta.
No, ale jedziemy tak z jedenaście.
No.
O kurde. Cyk, Ulenberg. Witam pan, pan, pana Rafała.
Łoty, ale driftem poleciałem. Znaczy no, bokiem.
O kurde!
Jezu, wrypałem się w jakieś krzaki, ale jestem na minusie.
A!
Teraz z czasem.
Ej. <laughs> Pan Rafał mi się nie wczytał, jest goły.
<laughs> Izdę. Ja lecę tam. Lecę osiemdziesiąt.
A, otwieraj! O, Pringlesy pojechały.
No, ja, te, ja też przed chwilą mijałem Pringles chyba.
O!
Pringles.
A gdzie jesteś?
E, teraz właśnie, znaczy dawno to już było, bo jestem teraz w, nie, chyba w Domasłowicach. No, w Domasłowicach. Wracam już.
E, dobra, ja ten... Ja jestem w Karwicach i będę przejeżdżał y, przez Darłowo do Starego Jarosława.
A jaką paczkę teraz dowozisz?
Stary Jarosław pięć. Jadę przez Darłowo, bo szybciej.
A teraz drugą paczkę dowozisz, co nie?
Y, trzecią.
Ty już trzecią?
O.
Ty! Bo ja dopiero, ja dopiero jadę po trzecią.
A ja jestem w Sęczkowie. Chodź tu.
<laughs>
Jadę po siebie.
Nie.
Tak.
Ej, ale
Ile jedziesz na godzinę?
jadę ile? osiem, teraz jechałem, teraz jestem w Darłowie i jechałem dziewięćdziesiąt. Prawie. osiemdziesiąt bliżej osiem.
Ja jestem w lesie darłowskim.
O to wiem, gdzie jesteś.
No przecież mówię, że jestem w lesie darłowskim, a ty już wiem, gdzie jesteś.
No to mówię, że... że no.
A i nie ma policji w Domaszowicach?
Ej, ty, Monster Jarosław dziewięć.
A ja pięć.
Ty!
Dobra, dwieście dwadzieścia Domasławice. Proszę, żeby nie było policji.
Nie ma, nie ma policji.
Jest, nie ma policji.
Nie ma policji.
dwieście czterdzieści.
Ty te tam na zakręcie w Rusku nie wyrobisz.
Hamuj już, hamuj. Wyrobię, bo jadę sto czterdzieści. Ła, hamuj.
Gdzie jesteś?
Wyrobiłem na luzie, bo jadę sto na godzinę. Zaraz się spotkamy chyba.
No ja wyjeżdżam już na dwu dwieście pięć.
Ja, ja zaraz też. Ja zaraz, dwa, trzy, cztery, za, za, za teraz.
Mhm.
Jak się dogonię.
<laughs> Nie dogonisz.
Dajesz, dajesz, Leon.
Pełna moc, pełna moc. Jadę sto trzy.
Ja już jadę więcej niż ty maksymalnie możesz.
No tak.
A! A! Do rowu wpadłem.
Chyba widziałem jak się... Chyba wiem, gdzie się wypierniczyłeś.
Co ty mówisz? Już cię doganiam. Chodź tu!
Nie, nie widzę cię.
sto siedemdziesiąt zakręt!
Ja, ja jedę sto dwadzieścia.
Jest! sto osiemdziesiąt! Chodź tu! Zakręt! Nie!
Nie, on tu jest. Uciekaj, maluchu, uciekaj.
Zakręt! Jest!
Ja, no kurde.
Jest, jest! Dajesz, Leon!
Zablokowałem się.
A, bot!
Ha!
Haha, nie uderzyłem w niego.
Kurde.
sto osiemdziesiąt! Ty, bo tu jest zakręt! A! A! A!
Ja jadę stówą.
A! A! Co jest?
Dobra, to dostarczamy cztery paczki, bo ten, bo film się nie zmieści w pół godziny.
A raczej półgodzinnego filmu nie będę robił.
Co?
Ja pierdzielę, ale ja umiem jeździć.
Zaraz będę miał trzecią paczkę zaliczoną.
Ja też chciałbym mieć zaraz paczkę zaliczoną.
Dobra, dobra, gdzie to jest? Gdzie to jest? Tutaj, dobra, dobra.
Kurde, ty już jestem! Jesteś, ja dopiero wjeżdżam do Starego Jarosława.
S tysiąc czterysta.
O, ty, to fajna kwota dosyć. Ja jeszcze muszę wrócić, a ty możesz po prostu jechać do przodu przez lewo dwieście pięć.
Taka jest lepsza. Nie no, a, a, muszę zawracać.
No. No bo byś miał...
Kurde, no to elo.
Mogę ci nie mówić jednak. <laughs> Kurde, nie spowalnij mnie. Dobra, tu jest moja chata. Znaczy, no nie, nie moja chata.
Twoja chata?
Nie moja chata, tylko że muszę tu dostarczyć.
A, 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 a.
Dwa tysiące dostałem.
O nie, ciemno się robi. Ale idę jak szczała.
X D.
Dajesz czadu!
Ja już zarobiłem, nie żeby coś, ale zarobiłem już siedem tysięcy około.
Ja zarobiłem, czekaj. O kurde. trzy tysiące sto.
<laughs> No, no to jest dosyć duża różnica. Można potem zrobić z tirami taki odcinek, chociaż ja mam lepszego tira niż ty.
Ponad dwa razy. Ja w ogóle nie mam tira, ale kupię tira.
Weź sobie uzbieraj na jakiegoś tira.
A, a!
Weź sobie uzbieraj na tira za dziewięćdziesiąt trzy koła.
Nie, ja kupuję tego Mercedesa za siedemdziesiąt ileś.
No to dawaj, to zbierasz, a nie co chwilę wydajesz na auto.
Co ty gadasz?
No przed chwilą, nie wiem, wczoraj miałeś chyba więcej.
Nie. Wczoraj miałem pięćset złotych.
A, no, <laughs> dobra.
Dobra, dwieście.
Takie błyskawice, ja jedę sto, sto dziesięć.
dwieście.
Mam nadzieję, że jakaś policja nie będzie jechała.
Sławno! Jestem sławnie!
Ej, a co jeżeli wjadę w policję?
Jest!
Jakby...
To nic.
To może... Jakby będę jechał na dużo większą prędkość, ale wjadę w policję? Jakby tak w przód, w przód? To wtedy dadzą mi mandat, czy mi nie dadzą? Bo w sumie bym musiał ich minąć chyba.
No nie, chyba.
Ja nie mogę. Jestem... Nie dość, że... Ogólnie to on jest... Ogólnie to on będzie miał lepszy czas, ja będę miał lepszy zarobek. No bo jeden, ja mam swoje umiejętności drift, <laughs> drive mistrza. No są na minusie.
Gdzie już jesteś?
W Sławnie.
Ja dopiero zaraz będę wjeżdżał do Darłowa. Chociaż w sumie nawet z Krób nie wyjechałem.
E. Aha. To fajnie masz.
Ech.
Ja akurat mam kolor Leona Żabki i Sraki.
Nie, wjeżdżam teraz Darłowo, dobra. Jadę sto dwadzieścia. Tak, muszę teraz zahamować, bo tu ostry zakręt jest.
Kurde! Ja już mam paczkę.
Aha. Jak coś, to dostarczamy cztery paczki.
Kurde, Sławino trzy!
Dostarczamy cztery paczki jednak.
Dobra, jak ten. Jak ja, jak ja już zawiozę na Słowino trzy, to ja pojadę e, na dealershipa Darłowo. I tam zakończymy.
No dobra. No ja biorę teraz czwartą paczkę, to będziesz na pewno miał lepszy czas. I jak dowieziesz paczkę, musisz, e, musisz mi ten powiedzieć, bo ja potem jak będę sobie patrzył na filmik, to żebym wiedział, kiedy stoper ci zatrzymać.
A ty masz stoper.
Jakby nie, potem sobie, potem, y, potem go dodam na dole.
Co jest?
W, w prawym dolnym rogu.
Aha.
Więc ja dopiero biorę paczkę. Znaczy, no, kto by mógł się spodziewać tego, że ty szybciej będziesz, ale...
Jestem w Bobrowiczkach.
Jezu, ja mam do Malechowa. Malechowo piętnaście, ja pierdzielę. No to dobra, G G masz.
Jeszcze tam dalej, jeszcze tam dalej, ty. Ja miałem Malechowo dwa.
No. No tak, ale ty miałeś bliżej. Czekaj, bo ja jestem tutaj, będę musiał przejechać tędy, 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 tędy. Tu do, do Malechowa. To trochę minie.
O kurde, prawie mandat dostałem.
Ale jak coś, to potem jak...
Kurde, dostałem mandat.
Ile?
sto złotych.
No właśnie, muszę ci dodać potem jeszcze dwieście złotych. Jeszcze dwieście złotych, bo jeszcze dwie stówy policzyć.
Dobra, ja już będę wjeżdżał do Sęczkowa.
I miałem chyba krótsze trasy od ciebie, co nie?
Znaczy, nie wiem. Takie bliskie.
Mm. Jezu, to policja stała! Nie! Osiem stów!
A gdzie stoi?
W Darłowskim lesie.
Aha. O kurde.
Dobra, ale trudno, nie zatrzymujemy się. Co jest? Ale mi zlagowało. Będę musiał sobie pamiętać, żeby dodać sobie osiem stów. <laughs>
<coughs> O!
Ty, minęliśmy się chyba.
O!
A ty
Niebieski malczan.
w Darłowskim lesie stoi.
Kurde, trochę w słup walnąłem, ale...
Ty, my chyba będziemy mieli w ogóle podobne czasy. Zaraz tam dojadę.
Dobra, dostarczyłem tysiąc trzysta.
Dobra, czyli ile zarobiłeś w sumie? Tak na oko?
E, czekaj. E, zarobiłem cztery tysiące ponad.
Możesz w sumie sobie obliczyć w kalkulatorze.
No przecież dwa...
Dokładnie. Chyba że nie musisz w kalkulatorze.
Jak myślę.
A dodajesz sobie te dwie stówy?
Widzę. A nie!
No to masz dziewięć koła. dziewięć tysięcy czterdzieści dziewięć.
To cztery tysiące dwieście.
No. Dobra, idę oficjalnie za trzy, dwa, jeden.
Ty, bo tu mi trzysta.
Dobra, tysiąc siedemset. Czyli dodam sobie osiemset. To w sumie będzie.
No stoją. Elo, lamusy.
<laughs> Dobra, to w sumie będzie czterdzieści dwa tysiące. Yy, pięćset.
pięćset!
Dobra, nie chce mi się liczyć. Dobra, mam czterdzieści jeden tysięcy siedemset siedemdziesiąt jeden.
cztery tysiące pięćset! O kurde!
Więc idź, idę na, na Citizena. Dołącz. Do Darłowa oczywiście. Dobra.
Ja akurat zaraz będę.
Mogłeś się tepnąć, nie żeby coś, ale dobra.
Nie no, przecież ja za, za dwadzieścia metrów mam właśnie, o teraz.
Poczekaj, to ja sobie zespawnuję.
Uwaga! O! Ale parkowanie bym zrobił!
Dobra. No to tak. Oficjalnie. Oficjalnie. Kenny był oczywiście pierwszy. W prawym dolnym rogu macie już czasy. Yy, I pewnie jeszcze będziecie mieli napisane pod koniec, yy, ile udało nam mi się zarobić z prawem, yy, z prawo jazdy, a yy, Kenifowi bez.
Ja zarobiłem ponad cztery tysiące dwieście.
Ja mniej więcej coś chyba, no coś, no prawie dziewięć tysięcy.
Prawie dziewięć tysięcy.
No.
Także prawko się opłaca.
Czyli prawko bardzo się opłaca. Yy, no. Czyli miejcie prawko i jedźcie lepszymi autami. No, no i tyle było z tego filmu. No to ja się z wami żegnam.
Elo, najlepiej ciężarówką!
No. I się oficjalnie żegnamy.